Hej, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w e, Hi-Fi, chciałem powiedzieć Mega Man dwa. I dzisiaj zmierzymy się z Flashmanem. Czemu nie? Lubię muzyczkę z Megamana, jest przyjemna. Dobra. Mhm. I Flash, poziom Flashmana to jest już taki bardziej go znam, można powiedzieć. Metalmana zawsze zaczynam, ale Flashman jest tak przyjemnym poziomem. Patrzcie. Cztery strzały, a zużyło mi tylko jeden punkcik amunicji. Jest to użyteczna broń jak diabli. Plus można ją wystrzeliwać w ośmiu kierunkach. Może w tej planszy nie jest aż taka użyteczna, ale naprawdę jest bardzo przydatna ogólnie. Mhm. No w połowę bossów zdaje się jest też e, efektywna, więc no tak, przegięta broń. I tutaj na górze są ścianki, których niestety nie możemy zniszczyć. A, tak, tak, zapomniałem, przepraszam, ty nie jesteś podatny na tę broń. Ty jesteś podatny na tą... O... Wow. Nie grałem już w Megamana tyle czasu, że... Wow, jak on wolno te pociski wystrzeliwuje. Hmm. Za długo się w High Tarta nagrałem. Eee, dobra. U, I chcecie wskoczyć na prawo. Powiem wam tyle. Okej. Jestem na prawo. Gdyż, iż ponieważ na lewo jest masa przeciwników, yy, zaś na prawo czeka nas jeszcze jeden bonus. Plus można jeszcze to znieść. O, i to jest świetne. Strzela się po prostu na oślep, jeśli potrzebujesz zero. Mhm. Albo to zniszczy. Okej. Dwie apteczki to są. A tu trzy, aż z amunicją. O, czemu nie, czemu nie? Mhm. O, i tu... O, radzę wziąć tą apteczkę, chociaż...
Chociaż yy, czasem może sprawić tylko trudności. Okej. No, chcę ciebie zniszczyć. Okej. Ale i tak wyszło, zdaje mi się, na plus. Więc nie ma problemu. Mhm. I tutaj się zacznie zabawa. Mm-hmm. Lubię te skoki. Nigdy jeszcze nie udało mi się tego sfelić. Nawet za pierwszym razem udawało mi się zawsze. Nie wiem. Nie wiem, jak tutaj naprawdę można spaść, ale <laughs> niektórym się naprawdę udaje. I tak, jeśli zauważycie, już użyłem przycisku, to był powód. Mm. Średnio chce mi się bawić z tym. Jest to po prostu przedłużanie czasu. Bawienie się normalnymi klawiszami. Nie wiem, ja jakoś tego nie lubię. Strzelałbym po, o podobnej prędkości, można powiedzieć. Yy. Lecz wiecie. To jest niewielka różnica. Widzicie, strzelam praktycznie tak samo. Może mm, malutkie odstępy, ale... O, i teraz wam pokażę, czemu Metal Blade jest takie przegięte. To ci powód. No i tyle. Hmm. Flashman ogólnie jest słabym bossem. Nawet nie zdążył pokazać e, swojej umiejętności, jaką jest zatrzymywanie z czasu. No nic, jego problem. Hm. O, zapomniałem o jednej bardzo złej rzeczy. Ale to w następnych odcinkach. Na razie... O, jeszcze chwila. Świetna muzyczka. Jest zapętlenie trzysekundowe, ale... Mhm. Item trzy completed. Get your weapons ready. Okej, więc... O, te animacje są trochę przydługie, przepraszam, przepraszam was. Chyba najdłuższa animacja w ogóle w Megamanie. Dostawanie broni. Dobra. Wszystko. Też sobie. Żegnam się z wami do następnego odcinka. Do usłyszenia. Cześć!